Witajcie, jest godzina 6:02. Petrolhead już na przejściu granicznym w Kołbaskowie. Kołba z rana jak śmietana. No za chwilę skoczymy sobie na taką bardzo sprawną wycieczkę za granicę. Dość wyjątkowym samochodem. Porsche 911 Carrera, rocznik 2002, Polift. Jest to wprawdzie bazowa 320-konna wersja, co wcale nie znaczy, że ten samochód jest wolny. Z tyłu pracuje tutaj wolno ssąca benzynka, sześciocylindrówka, układ bokser 3,6 litra, która oferuje kierowcy 320 koni mechanicznych oraz 370 Nm. Mamy tu sześciobiegową manualną skrzynię. Pierwszą setkę osiągamy tu w 5 sekund, równo przynajmniej takie są deklaracje producenta. A jeśli chodzi o prędkość maksymalną, 285 km na godzinę. Ten samochód mogliście już obejrzeć u mnie na kanale. Była prezentacja, był test zużycia paliwa, wcześniej był jeszcze na dotarciu tutaj silnik, ponieważ jest po remoncie. Teraz jest już dotarty. Myślę, że możemy startować. Ok, to startujemy, możemy palić bestię i przy tym soundcheck. No dźwięk silnika prawdziwe Porsche, bardzo charakterystyczny i tak dalej, taki chrumkający troszeczkę. W końcu to prosiaczek. <laughs> No i okej. Kasujemy zużycie paliwa i lecimy. Jeszcze światełka. No zobaczymy, jaki dzisiaj będzie ruch. No zanim tutaj parę rzeczy nakręciłem, ujęcia czy coś, to jest 6:17. Ja już powiem wam, jestem mega wypoczęty. Z pewnością nie będzie mi tutaj potrzebna kawka dzisiaj. No, dzisiaj będzie walka chyba o 300 km na godzinę, ale zobaczymy. Zobaczymy. <laughs> No.
Po co komu z rana kawa? Ciekawe, jaki dzisiaj będzie wiatr. Jak patrzę na Windy.com, zawsze patrzę na pogodę w Windy.com. To podobno w stronę Szczecina powinno być z wiatrem, w stronę Berlina pod wiatr. No nie wiem, zobaczymy. Mijamy przejście graniczne w Kołbaskowie. Spokój, cisza. Ale właściwie o to mi chodziło właśnie, żeby dzisiaj był tutaj spokój i cisza. Okej, tutaj do pierwszego mostu, do drugiego mostu. Myślę, że 100-200 od razu sobie dziabniemy. No, mimo lat ten wóz się odpycha. Dobra. Musimy troszkę zwolnić, bo widzę warunki pogodowe się, pogoda troszkę rozpitoliła. Mam nadzieję, że to chwilowo, no. Już przestało padać. No niech mnie pogoda przypadkiem nie straszy. Było minus 6, minus 1,6%. 11,91. Auto waży 1370 kg. No nie wiem, te konie mechaniczne w Porsche, można powiedzieć, kurczę, tak jakby były przemnożone przez 1,5. No cholera, tak delikatnie kropi deszczyk. Tylko tak tutaj nie cisnę. O, przestaje. No zobaczymy. Kurczę, zobaczymy. O, tutaj tak spokojnie. I luźny Ryszard. Średnie zużycie paliwa 18,8. 911 może nie są aż tak oszczędne, ale mówi się, że podobno to jest taki samochód sportowy, który nadaje się do użytku codziennego. Całkiem wygodnie się tutaj siedzi. Jak widzicie, mam prawie 2 metry wzrostu i mieszczę się tutaj bez większego problemu. No, wyprzedzanie, no tutaj już jest sucho. Że trzeba korzystać z okazji. Ale ruchu takiego super małego dzisiaj nie ma. Spodziewałem się, że naprawdę będzie minimalny.
Ale przy 200 ona jeszcze tutaj przyspiesza. To na szóstym biegu. Myślę, że V-MAX osiągniemy sobie w stronę Szczecina. No, dajemy Upik, dajemy. Była próba autostradowa Volkswagen Up. Dobrze wiem, że ten maluszek potrafi jechać lepiej. No najciszej tutaj nie jest przy takich prędkościach, ale jest to samochód sportowy. Nie wymagamy od niego nie wiadomo jakiej ciszy. A takie 240 na przetrzymanie, bo tutaj na prawym pasie coś się ciągle dzieje. Tu mistrz lewego pasa, bardzo, bardzo wolne wyprzedzanie. To zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. 6:26. Także widzicie, nie obijam się tutaj, nie obijam. Średnie zużycie paliwa 19,2. Jeszcze 100-200 by się przydało zmierzyć na jakimś równiejszym. Dobra, szybciutko pędzę, bo widziałem, autostrada jest pusta. No tutaj jeszcze szybko soundcheck trzeba sobie zrobić. No, dam sobie drugi bieg. No. No, kurcze pieczone. Kiedyś grałem w Need for Speeda Porsche Unleashed, czy tam Porsche 2000 na kompie. A teraz gram na żywo, można powiedzieć. Dobra, zamykamy. 13,07 plus 0,3% pod górę.
No i szczyt górki. Nie, nie zjeżdżamy. Dobra, chwilkę odpuścimy. 286 było deklarowane przez producenta. Chyba 291 według prędkościomierza. Ale to nie jest ostatnie słowo tego samochodu. Właściciel jechał szybciej, widziałem. Jesteśmy na odcinku ostatniej nadziei. Minęliśmy ostatni zjazd przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś będzie. No tak sobie na luźnego Ryszarda polecę. Może tak, może nie, nie wiem. Średnie zużycie paliwa 22,8 litra. No, będzie coś. Dobra, 292. Znaczy 292 według prędkościomierza, według GPS-u 288 km na godzinę. Wiecie co? Teraz macie fragment nagrania właściciela, który też wybrał się kilka dni temu tym samochodem na próbę autostradową i na odcinku specjalnym pojechał troszeczkę szybciej.
294. Mi się aż tak szybko nie udało pojechać. Średnie zużycie paliwa wyszło 23,2 litra. Jest 6:32 i już powrót. Ole, ta próba mi się podobała niesamowicie. Ja już tutaj domyślam się, jaki będzie podkład muzyczny w tym filmie. Okej, ja tutaj sobie troszeczkę zjadę, ochłonę. Widzimy się w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobały. Pozdrawiam. Na razie.